Siemanko widzowie, dzisiaj jest drugi odcinek z Pacy 21. Jak widzicie, mam kolejne paczki, kodzik oczywiście będzie w opisie dla was. I co, możemy już zacząć z paczkami, bo mam 18%. To na początku Happy Earst. Coś tak. I co jest? O kurde. To chyba wezmę. Ja robię premier, to Mor. Mora sobie wezmę. Dobra, tutaj mamy kolejne. Tu wezmę Benzema. Dobra, kolejne. Po overallu. To jest lepszy. Możecie napisać w komentarzach, które rangi macie tutaj. Ja teraz mam brąz 1 i po paczkach sobie zagramy w FUT Champions i jeden mecz i to będzie ostatni mecz będę miał teraz Silver 3. No i dobra, tutaj sobie wybieramy. Tutaj kolejny to wezmę Rashford. Dobra. I ostatni pick Champion. Tutaj wezmę sobie kolejnego Rashford. Dobra, i teraz bank. Co jest? 96 Neymar. Ja nie wiem, czy nie wiem sobie Pogba. Neymar. <clears throat> 96. Kolejny. Mamy tutaj jeszcze 4 z 5. Suarez. Dobra, kolejny. Suareza wezmę, żeby trady robić. Może zrobię coś z tego. Griezmann, Hazard. Hazard. To wezmę sobie teraz. Nie, Hazarda wezmę. I ostatni. Bo Suarez, dobra. Teraz tu wezmę Pogba. I teraz jest Icon Moments.
Średnie. To wezmę największy, to będzie Eusebio. Dobra, i przechodzimy do paczek. Pierwsza paczka bez walkoutu. Druga też. Dobra, kolejna. Też bez walkoutu. Walkout. Anglia. CB. Nie wiem w ogóle, co to jest. Smalling. Dobra, walkout. Dobra. Walkout. Bramka to będzie Courtois. Dobra. Tutaj szybko te paczki. Pominę. Tam chyba był Suarez. Tutaj Di Maria. Dobra, już jestem. Teraz special pack 5. I walkout. Italia. Bramkarz. Donnarumma. Tak, mam go. Dobra, kolejna. Bez walkoutu. Kolejna. Też nie ma. I ostatnie dwie. Walkout. Mane. Mane chyba. Nie, Mane na pewno. Mam go. Dobra, i ostatnia paczka. Nic. Teraz mogę trafić 84 plus. Ale na początku sobie otworzyłem mecz, pack. Bez walkoutu. Nie tą paczkę, tą. Bez walkoutu. Dobra. I teraz Dobra, lecimy. Walkout. Bez walkoutu. <clears throat> Walkout. Kto to będzie? <clears throat> 87 Vela. I ostatnie dwie. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie. To będzie też więcej kodów dla Was. Dobra, tutaj kolejny Costa. Dobra, i po tej paczce będziemy powoli przechodzić do Fut Champions. Ostatni mecz o Silver 3. Mam nadzieję, że do jutra mi się uda. Bo jutro odcinek też będzie gdzieś o niemal gdzieś po południu. I będzie z odbioru nagród. Za A teraz będę miał Silver 2. Sorry za pomyłkę. To będę miał jutro takie nagrody 650 i postaram się wygrać to. <clears throat> Ale nie wiem, czy mi się uda. Skład sobie cały zmienię. Premier i tutaj chyba sobie zmienimy ligę. O, na to. <clears throat> Tutaj już nie. Fati. Tutaj ten, ten, ten nie. Isco nie. Silva. Bale. Marcelo i dobra, tu, tu, tu i Bramkow to Oblak. Dobra. Lecimy. <clears throat> Koło nam polosuje. Musimy poczekać, dobra. Postaram się wygrać. Niby słaby, tylko nie wiem, jakie te ma karty. Dobra, tutaj to raczej przegrana. Defensywa to nikogo nie mam. Remis. 1-1. Dobra. Teraz Varana.
Dobra. <clears throat> 2-1. Dobra, 3-1. Teraz Ramos. 4-1. Możemy to wygrać. Ale za chwilę będzie stawiał legendę. No właśnie, już przegrana. Tuż. Kogo miał? Kurde, i przegrana. A nawet to będzie remis chyba. Nie, przegrana. Jeszcze 7 meczów mogę rozegrać, no to próbujemy. <clears throat> Tutaj losuję. Cały czas i już w meczu jesteśmy. O, tutaj też już na pewno przegrana będzie Ronaldo. <clears throat> Dobra. Tutaj już weźmiemy sobie Blaka. Przegrana 1-1. 2-1. <clears throat> Będzie 3-1 czy nie? Teraz można postawić CBK. Kolejny przegrana. Dobra. Nie, nie postawiłem defensywę, tylko w atak. I przez to przegram. Kogo miał? Ronaldo. Kart nie ma. Dla fut Champions. Przegrana. To chyba nie będzie co grać tych meczów. Jakie mam z Bundesliga? Dobra, z Bundesligi spróbuję skład.
Mam po 83. Tutaj. Dobra. Tym spróbuję. Jak teraz nie wyjdzie, to już nie gram. Mam 16% w telefonie. Losuję kolejny mecz. <clears throat> Dobra. To ja raczej też przegrana, bo to mam... Kurde no. Składu w ogóle nie mam do grania. Mam po 83. To będzie przegrana chyba. 1-1. 2-1. 2-0. Dobra. Teraz sobie postawię Hummelsa. Dobra. Teraz atak. To już przegrana raczej. Albo wygrana. Teraz dał w... Dobra, defensywę kładę. Dobra. I teraz jeszcze dwa razy. Błagam. Remis. Nie. Dobra. 5. I teraz tylko wygrać. Nie. Mam jeszcze dwie próby. Dobra. Przegrana. Albo remis. Remis chyba. Kurde. Teraz kogo ma? CB. A, tak jeszcze. Remis. Ja nie uda mi się wbić. Jeszcze gówno skład mam. Sam Real. Kolejna przegrana, fajnie.
Kurde no. Dobra, teraz Hummelsa postawię. Remis. <clears throat> Dobra, tu dwa. To już raczej też przegram. Potem już kart nie mam. Dobra. Błagam. Przegrana już. Nie, to nie ma co. Kolejna przegrana. Defensywa. Przegrana. Teraz wszystko będzie kładę w defensywę. Dobra. To już po tym meczu ostatni raz spróbuję. Tej całej defensywy. No nie będzie Silvera 2. Silver 3 będzie tylko. Ja. Teraz atak. Jeszcze 5 meczy. Podbieram sobie tutaj. Dobra. Kogo tu mamy? Kogo? Kurde no. Dobra, po tym meczu jak nie wyjdzie nam, to sobie zrobimy trade'a. Nie no, ale następne FUT Champions to będę przygotowany jeszcze. Cały skład prawie legend. To już na pewno przegrana. Nakata.
Dobra. Na razie wygrywamy to. Chyba będzie 3-0. 2-1 już. I to już zaczynają się porażki. Dobra, to już. Kto to będzie? Kto to był? Ronaldo. Dobra. Będzie Silver 3. Zawsze jakieś nagrody.